Co?
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Ja pierdolę.
Gejlon ma berło wielkie jak Rzym. Spermę soczystą łapię. Czuję ten kam, no bo znowu mam w japie. Co to mnie tryśniesz, to biorę na klatę.
Ja pierdolę.
Oglądam z nim porno i z wodu dostaję. Seks, seks, on trafia na mnie. Choć nie jeden z drugim by tym spocił się. Nie jestem dziwką, mam formę jak Drake. Multi na Twitchu to stały klient. Jestem gejuchem w realu, to fakty. Tak jak mój tata lub Zbyszek Kucharski. Jestem gejuchem, to są proste fakty. Wychodzę do zioma i zdejmuję majtę. Jestem pewny jego,
Ej, dobra, mnie to przeraża, nie, kurwa, bo ja serio słyszę swój głos tutaj, kurwa, to jest jakiś pojebany w ogóle. Ja pierdolę.
a nie jego matki. Ziomem se robię porno na okładki. Na dworze zimno, bo zgubiłem majtki. Hejtują Gejlona te dziesięciolatki. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon ma berło wielkie jak Rzym.
Przesada, nie.
Mój ziomek ma ksywę Czopek, Czopek. Kuta sama tak jak Popek. Potem zrobimy segek z całym zespołem. Cach na zlachane, sam nie wiem co zrobię. Babcia podaje mi durek czy spaki. Korzystam, bo przecież za zdrowie mi płaci. Je odbiło mi ze mną stare chłopaki. Czasem się odbija kuchnią Basi. Bałem się duszę, w sumie nie muszę. Ktoś mi zarzuci, że na serio muszę. Tu robię, nie komentuję, mordzie znów trzy chuje. Lub loci kasaki, byleby był ogień. Na głowie ci geje, a w sercu bornole. Z każdym cieplakiem zbijam sobie pionę. Jak znów zapytają, co w życiu robię, to jedyne co im odpowiem. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym.
Ja pierdolę, nie.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon
To jest ten odrzut, kurwa, zlikowali mi piosenkę, do której miałem robić klip, widzowie. Ale lipa, nie.
ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Mega chujnia.
Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym,
Jak ja mam się przedstawić rodzinie w czwartek? No puścisz im to, bo jest... Y, mój chłopak jest muzykiem.
dym. Gejlon ma berło wielkie jak Rzym.
No kurwo głupia. Mocne, nie? Mocne, kurwa.
To jest X D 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 D.
Zajebiste.